Cześć, siemanko, witam w codziennych zdrapkach na moim kanale. Dziś jest 295 dzień codziennych zdrapek. Przez 3 dni nic nie udało się wygrać. Czy uda mi się dzisiaj wylosować jakąkolwiek wygraną? Przynajmniej jeden zwrot. Numery na dziś. 24 widziałem, wypadł i piątka. A kolory? Pomarańczowa i zielona. Zacznijmy od piątki. Pierwsze symbole w 95 dniu. 295 w numerze 5. Wodolot i kokos. O, dwa obok siebie. I na dole nic. Kolejne przechodzimy. Aparat, rozgwiazda. Chyba wszystkie dalej. Żółw, maska. Nie ma, nie ma. Jest żółw. I pewnie na dole będzie maska. I żółw też akurat się trafił. Next. Perła, piłka. I na dole nic. Dobra. Rekin, deska. Nie ma, nie ma. Deskę mamy. I na dole rekina.
Chyba tylko tyle. Jakoś mało tymi symbolami w tej zdrapce sypią. Płetwy, trójząb. Tutaj po dwa razy. Tutaj pierwszy symbol. O, kotwicę miałem przecież, tak? Nie, nie było. <laughs> Aż chciałem wykreślić. Okej, płetwy, trójząb. Dobra, następne. Maska palma. W czterech nie ma, to pewnie znajdziemy na końcu. A, już maskę wykreśliłem? Zamiast czego? O, coś pokręciłem w tej zdrapce. Okej. Ważne, że się odnalazło na górze. Co ja mogłem tu pokręcić? Dobra, zobaczymy kontrolne. Będę szukał najwyżej. Palmy już więcej nie widzę. I maski raczej też nie. Leżak, koło. Ja sobie po prostu wykreślam swoje symbole, żeby mi się linia ułożyła do wygranej. Ok. Następne. Kostium i krab. Obok siebie jest krab i zasłoniłem sobie <laughs> palcem. Myślałem, że tu jest symbol, a tu nie było wydrapane. Już miałem nadzieję, że się połączyło w linię. Tu jest krab i kostiumu nie widzę. O, przedostatni. Księżyc. Nic, nic. Nie ma, nie ma. Na dole dwa. I ostatni jest chata. Nie ma, nie ma, nie ma. Dwa razy. I chwila prawdy. Czy pominąłem coś?
Czy nie? Prawdopodobnie pustak. Jeszcze zobaczę ją na spokojnie poza kamerą. No i przechodzę do numeru 12. Piątka nie była szczęśliwa. O nie, przepraszam, co ja mówię? 24. O połowę zmniejszyłem. Maska meduza. Są trzy meduzy, już chciałem mówić, że nie było żadnej. Maski nie ma żadnej na dole. Okej, chyba tyle. Arbuz wodolot. Żółw rekin. Nie ma, czyli co, oba na dole? Na to wychodzi. Teraz motyl shorty. Tu dużo. O, jeszcze na dole też. Ok. Trójząb krab. Wszystkie. Księżyc perła. Jest księżyc na górze. Tu nie ma. Tu księżyc. I perła dwa razy nawet. O, proszę bardzo.
Tu nic i na dole księżyc. Tak, perły nie widzę. Kotwica, piłka. Jest kotwica w czwórce. A, piłka. Chciałem to już skreślać. Ok. Następne dwa to ośmiornica, parasol. Parasol. Nic, ośmiornica. Nic i na dole ośmiornica i parasol. No to przedostatnia para. Palma, skrzynia. Druga gra. Czwarta gra. No i w piątce też jest. No to rozstrzygnięcie. Przedostatni. Rozgwiazda. Nic nie połączy tu. Tu jest jedna, na razie nic. I na dole nie ma. Ostatni to delfin. Tu nie łączy. Tu nie łączy. I więcej nie ma. Czyli, jak się nie pomyliłem, to kolejny dzień na zero. Dotychczas wygrała tylko jedna zdrapka, a już zostało wydrapane 10 sztuk. Jakbym tak wybierał, to bym się rozczarował mocno. Dobrze, że całą paczkę wziąłem. Dwie dychy kolejne. 8, 6, 7, 0. I tu muszę przepisać 5, 7, 8, 7. Pierwszego dnia tylko wygrane było, bo tu się zmieniła i dalej to samo, to samo, to samo, to samo. Dziękuję za dziś. No i liczę już jutro na jakieś wygrane, bo nie może tak być, żeby tyle pustaków było. Cześć.